Dobra, weźcie go, postawcie tam. Opętało go, co jest?
Co się dzieje?
Halo?
Chyba faktycznie jest z nami jeszcze obecny.
Mówiłem, jego duch.
Ja bym to dobił na wszelki wypadek. Że on żyje tak naprawdę.
Nie, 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 no kurwa mać. Jak to wraca do Medbaya? Przestań, kurwa.
On chce wrócić do ciebie.
Nie no, ale jak on Medbaya?
Co tu się dzieje?
Czekaj, nie przerywaj.
Cicho, Orion!
Oczywiście zostały one.
Czekajcie, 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 czekajcie.
Czy A Z za
Co tu się dzieje?
Za B I za zabi je zabiję
Zabij, zabij.
Zabiję Zabiję zabiję
Zabij. Kogo Chwila, ale spójrzmy na to, co tu się dzieje. Właśnie trup pisze na ścianie. Co tu się... Czego my jesteśmy świadkami?
Nie przerywaj, nie przerywaj.
Zabiję was
Wyjdźmy z tego, zagazuję was.
was no przestań
Klik.
Karmel, przestań!
was
Już!
Do kanonierki, gdzie ja tam za chwilę będę.
Chodź. Oni nas tu zaraz zagazują, chodź.
was no i się no.
Stąd lepiej.
Przepotężny ark dobił
Ja bym stąd wyszedł na waszym miejscu.
Ej, nasz...
satanistyczne ciało. O,
Dobra, poruczniku, bo... Znaleźliśmy ciała trzech...
cicho, ja tu jestem zajmowaniem
No.
rozszyfrowania enigmy.
Wszystkich, wszystkich, panie poruczniku.
Krik, radę wyjść.
Wszystkich. Zabiję was wszystkich. Ok, a teraz mogę cię spalić?
<gasps> Jak to? No cóż, chodźmy stąd. Krik. Tu zaraz coś się odwali. Zapraszam.
On coś jeszcze pisze!
To idź.
Przesuń się. On
Da,
Tutaj, na dole, na dole.
coś tu jeszcze pisze.
d, do. Kurwa, on daje znak. Do.
<laughs>
O!
No, tak bywa.
Tak, spadłem.
On morduje powoli.
Do. Dop.
Dop, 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 do P, P, do P, do P, do P, Ł,
Ły, do peł, do peł. Do.
Do pełni.
Ł, do pełni,
Łuny. Nie. E, E.
Dopełnię.
dopełnię, dopełnię.
Co do pełni?
Co on? Nie, ja bym to spalił, ja to dobiję.
Nie, nie dobijesz.
Dobij go, dobij!
Nie dobijesz.
Komu stratujesz?
Nie, nie, to nie, nie ta ręka.
Dopełnię, o tu, dopełnię. P, pr,
Przeznaczenie obstawiam, tak. Pa, jestem jasną widzą.
psy, se.
No, proste.
O, wywalone TF.
Dobra, panowie. A mam propozycję o przez, z, przez, z, przez,
On napisze przeznaczenie, chodź, tutaj pisze. Przeznaczenie, dobra, możemy stąd już iść.
na, cicho, przez, na, przez, na, przezna, przezna,
Tu, tu. Nie, tu, cz.
przeznaczenie, czenie, przezna, przeznacze. Chyba, ale jakiś upośledzony ten duch. Przeznaczeny, przeznaczenia. Zabiję was wszystkich, dopełnię przeznaczenia. Przeznaczenia dopełnia. O chuj.
Dobra, poruczniku, to tyle.
Dobra.
Na Kairo były droidy.
Tak, to tyle. Możecie teraz wszyscy opuścić, proszę.
Trzy droidy komandory.
Mogę go dobić?
Trzy droidy komandorzy i to tyle.
Już?
Nie wiem, dać wam tej głowy, czy możemy je sobie zachować?
Ja chcę głowę.
Nie, ty nie dostaniesz.
Nie.
Okej, to idziemy
Czemu?
Dobra, poczekajcie.
stąd.
Sierżancie, sierżancie,
Poruczniku jeszcze...
Mogę już go dobić?
sierżancie.
Mhm.
Sierżancie. Pójdziemy zaraz wszyscy do wspaniałego...
Ej, ej, ej.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Dokonuje się.
Dobra, szybko!
Kurwa, głupi jesteś, widzisz? Wszystko
Szybko, starszy szeregowy,
To
twoja wina.
wyjdźcie, wyjdźcie!
nieposzanowanie do ciała.
Starszy szeregowy, wyjdźcie! Wyjdźcie, szybko! Puśćcie to, zabierzcie Karmela i wyjdźcie, tego troopera też. Płoń, kurwo.
Chodź tutaj, to będzie ryzykowne, ale może się uda. O mam bale, o mam bale, wielki duchu, oddaj nam te ciała. O mam bale, ożyw je.
Dobra, pierwszy jest.
Mamy to, dobrze, ej.
Teraz musisz zrobić mu load. Temu gościowi chyba. O, dobra. O.
Działa, działa.
Dobra, dobra, to działa, to teraz musimy śpiewać. Dobra, to działa.
O.
Jesteśmy genialni.
Udało się, uratowaliśmy was.
Dokładnie.